Siemanko, witam was serdecznie na kanale na bata. Jak widzicie tutaj moje stanowisko, piękny poranek, zero wiaterku, nie za gorąco, ale zapowiada się dzisiaj plaża. Patrzcie, zero chmurek, ma być super gorąco. Szybko wam wyjaśnię, co tutaj działam. Bacik rozłożony, zaraz rozkładam federka, będę gruntował, tylko sobie wcześniej szykuję zanętę. Idę sobie gruntować zestaw <clears throat> na federku. Nie wiem, czy dobrze wam pokażę. Tam, pod trzcinkami, będę próbował rzucać. Ostatnio rzucałem tutaj, jak siedziałem z cztery stanowiska w bok, a tak jak ostatnio ten gość mi podpowiedział, tutaj proteinką jest nęcone, będę próbował gdzieś tutaj, trochę w prawą stronę trzcinek, tak z trzy cztery metry myślę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jaki jest mój sposób na gruntowanie? Ja mam taki ciężarek czterdziestodwugramowy. Zakładam go sobie tutaj po prostu na szybko złączkę. Zamiast przyponu mam e, zrobioną taką podwójną pętelkę tutaj. Zakładamy. Skam tak normalnie. No i czego ja szukam? Szukam e, płaskiego terenu, przynajmniej tak dwa na dwa metry. Tam gdzieś, więc będę rzucał i liczył, e, ile sekund opada ciężarek na dno. Na początku zaklipsuję sobie w najdalszym e, za, zaraz odcinkami i będę tak się cofał o kilka obrotów w kołowrotku, z trzy cztery rzuty. Jak będzie, jak będzie taka sama długość spadania ciężarka na dno, tam się zaklipsuję i jadę z tematem. Dobra, ja już jestem zaklipsowany. Teraz plan jest taki, że na początku chciałbym podnęcić trochę z pompem i do tego mam przeznaczony taki grubszy pelet. Dzisiaj chciałbym przypolować troszkę na karpia, zobaczymy z jakim skutkiem, a później jeszcze z szklanki zanęty. Nie wiem, czy tam doleci, gdzie zamierzam, bo chyba jest dość lekkie. O. Jednak minimalnie przed klipsem się zatrzymało. No ale to jest nasz punkt docelowy. Akurat dobry kierunek, końcówka trzcinek, tylko może z metr dalej. Tak miałem zaklipsowane, tak mi się wydaje. Zobaczymy. trzy cztery takie spomby i później je nęcę już moją docelową mieszanką pelet i, i może jeszcze koszyczek zanęty tam walnę dla zasmużenia. Dobra, więc tak, poleciały cztery spomby grubego peletu. Szybciutko zmieniam na koszyczek. Donęcam z trzy właśnie do szklanki mojej docelowej mieszanki i będę gruntował bata. No i zarzucę sobie tutaj tą metodę. Jak przykładam na koszyczek. Od razu sprawdzimy, jak tu nasz pelet. Zobaczymy, czy tym dolecimy do klipsa. Powinniśmy, bo jest ciężkie. Oho, i zestaw porwany. Wiecie co? Wszystko zadziałało, żyłka nam się urwała. No nic, teraz nie mam innego wyboru, jak e, kończyć nęcenie z pompem. Nie mam ze sobą takiego drugiego dużego zanętowego koszyczka. Ten był taki fajny, cięższy. No dobra, nie ma co się łamać. Chodzi na to, że źle pętelka była zawiązana, albo już coś tam się poprzecierało. Więc szybko zmieniam to na spomba i tam daję ten pelet. Wolę tym koszyczkiem, jakoś tam więcej chyba wchodzi moim zdaniem. Mam super małego tego pomba. Zobaczmy. Teraz spróbuję tak na miękko, a później tego bardziej ubijał. Zaraz czekajcie, bo zaraz następny mi spadnie. Tutaj ta rurka musi w to wchodzić.
<coughs> Spomp ładnie poleciał. Jest. Dobra, rzucam takie jeszcze trzy koszyki i zaczynam łapanie. Dobra, ostatni spomp poleciał. Już później tak troszkę sobie ubijałem ten pelet. Dawałem troszeczkę zanęty, ale pachnie truskawo, powiem wam. Teraz tak. Zakładamy sobie przyponik. Mamy tutaj czternastkę zerową, patrzcie. To jest mój rozmiar haczyków na metodę. A koszyczek dzisiaj chciałem sobie założyć trzydziestogramowy. Dobra, jedziemy z pierwszym rzutem. Będę gruntował becika. O, ładnie. O, akurat na klipie się zatrzymało. Uuu, tutaj będziemy musieli troszkę podwyższyć. Tak już to może wyglądać. Wszystko ładnie napięte. Dobra, powiem wam tak, jest godzina czwarta pięćdziesiąt, a ja jeszcze nie mam zarzuconych dwóch wędek. Szybko gruntuję bata. Dzisiaj stosuję nowy spławik. Wczoraj właśnie mi przyszła mała dostawa, też z flagmana, dwugramówka. Dzisiaj mam nadzieję, że nie będzie takiego dużego wiatru. Haczyk osiemnastka. Go sobie tutaj wygruntuję. Gruntomierz mój stały pięciogramowy, mały. Większego tutaj na bacie nie potrzebuję. Zakładamy i gruntujemy. Szczerze mówiąc nie wiem, czego tutaj się spodziewać. Według aplikacji Deepera na tym e, zbiorniku tutaj już nie będzie tak głęboko jak ostatnio. Później spróbuję wyrzucić screena z tej apki. No nie, spławik zatonął. Tutaj nie jest tak źle. Sprawdzę tutaj sobie może trzy metry w lewo i prawo. Zmniejszymy minimalnie i jeszcze tutaj sprawdzę z trzy punkty i będę jechał. Dobra, ja już jestem po gruntowaniu. Szybko robię kulę. Teraz mam zamiar użyć tak około pięćdziesiąt procent zanęty. Później zostawić sobie na dwa mniejsze do nęcenia. Jedziemy z tym. Już mam pięć kul. No później jeszcze zostanie tak też z pięć sześć, czyli na dwa nęcenia. To już sobie wygruntowałem. Dobra, założyłem już sobie przynętę i tak jak we wcześniejszym filmie, mój patencik gruntem w czasie nęcenia na bata przesuwam go sobie o dosłownie dziesięć centymetrów, żeby spławik nam się znajdował nie w centrum tego smużenia. Tam nic nie będzie widać prawie, tylko troszeczkę ponad. No i tak, mamy kulę i rzucam. O, ta za blisko. To już lepiej. W punkt. Jeszcze troszkę w lewo damy. Super. Zaraz przerzucam federka, pięć minut postał i zobaczymy, co na bacie się będzie działo. Dobra, mamy godzinę piątą, czyli tak z pięć, pięć i pół godziny intensywnego wędkowania. Mam nadzieję, że dzisiaj wyniki przynajmniej jakieś będą. No jest tu troszkę płycie jednak w porównaniu do tego stanowiska, co ostatnio byłem na baciku, ale myślę, że może troszkę lepsze miejsce na federka. Spodziewałem się przynajmniej jednej jakiejś większej ryby właśnie na federze. A tutaj na baciku na razie łowimy z lotu. No więc tak, pierwsze dziesięć minut powiem wam, że na baciku bez drgań, na federze bez drgań. Piję sobie poranną kawkę i będę jechał z tematem równo. Zaraz tutaj zmienię grunt na docelowy na bacie i zobaczymy, czy coś tam się będzie kręciło. Meldujemy się z pierwszą rybką. Będzie to pięknego koloru mini wzdręga. Patrzcie, jakie piękne kolory.
No co zakładałem? Ziarko kukurydzy i jedną pinkę. Na wypineczkę, żeby nie spadała, dość spore. Tak nie chciałbym ogólnie odławiać takich malutkich rybek, no ale na początek może być i to. Dobra, mamy minimalnie większą rybę. Stawiam na leszczyka, mając ten zbiornik. Weźmiemy sobie podbierak. Czy nam się tutaj nie pokazał? Chociaż nie, nie może być leszcz. Leszcz by tak nie walczył. Nie wierzę w to. Amur. Mały amurek. Ja pierdzielę. Patrzcie na to. O, ale piękne. Podobno są tu duże amury i duże karpie na tym zbiorniku. Piękne. Zejdę trochę niżej, żeby go wypuścić. <laughs> Jednak nie jest taki zły początek taką rybkę złapać. Nie pogardziłbym większym, ale też nie wiem, czy byłbym w stanie wyholować wymiarowego na bacie. Czy dzisiaj mamy tu przypon? A nie, zero zero dziewięć to no chyba jest to jeden przecinek trzy kilo. Dobra, zwinąłem federka, to będzie mój trzeci rzut, tym razem nie ma litości. Wjeżdża ananas, tak on się prezentuje. A my nabijamy zanęta i pelecik. O, branie na bacie. Czekajcie chwilę, znowu nic najmniejszego. Nie gadajcie, że to będzie znowu amur. Nie, tym razem chyba leszczyk, bo już jakoś ciągnie się jakby chciał, a nie mógł. Tak, mamy pierwszego leszczyka. Dobrze. Nie jest jakiś najmniejszy. Pięknie. Nam się dzień zaczyna. Odstawiam podbierak i rozłożę sobie siatkę. Nabijamy koszyczek. Pięknie nam się to prezentuje. Jezu, jak ta truskawka pachnie intensywnie. Oby ten smak posmakował dzisiaj rybom. Będzie nasz trzeci rzut, a później jedziemy dalej z bacikiem. Pięknie. Powiem wam, że fajnie się zaczyna. Super pogoda. Nie jest jeszcze za ciepło. Kawka smakuje przepysznie takiego poranka. Też wiem, że mam w miarę dobry starcik. Leszczyk padł, taki amurek. To z tego, że mały. Ale amur na bata. Fajnie. Tam w oddali moi stali towarzysze. Mamy godzinę szóstą. Powiem wam, że jest dość słabo. Oprócz tych dwóch rybek. Cisza. Miałem jedno branie jeszcze na bata, co ciąłem na pusto. Więc tak, będziemy przerzucać federa. Będzie czwarty albo piąty rzut. Spróbuję rzucić minimalnie dalej. Wcześniej akurat nie dolatywałem do klipsa, tak z metr, metrem brakowało, z tak orientacyjnie co widzę. Rzucę teraz mocniej. Dwa rzuty tym ananasem, a jak nie, no to będę coś kombinował. Dobra, teraz zatrzymało na klipsie. Mamy rybkę na bacie, przy okazji leszczyk. Najmniej waleczna ryba. A, nie jest mały. No nie ma zbyt wielkiego, zbyt wielkiej przyjemności z holu leszczy. <laughs> Dość szybko się poddają. Ale ryba się cieszy oczywiście po dość długiej przerwie. No, większy od tego pierwszego. Fajny leszczyk. Fajno. Ale cieplutka woda. Dobra, myślę, że przyszedł czas na pierwszy strzał kukurydzką.
Wiecie co? <clears throat> Szybko sobie przegruntuję zestaw ten na bata. Przypomniałem, że tak jak ostatnio kilka stanowisk tutaj w bok, głębiej było tak metr, nie na maksymalnym wysięgu właśnie tego bata mojego ośmiometrowego, tylko metr wcześniej. Chciałbym to teraz sprawdzić. Dobra, już wszystko wiem. Tak, no jednak miałem rację, tak jak to zapamiętałem. Będziemy rzucać tak z pół metra bliżej, ściągać sobie niż wcześniej. Zaraz wam spróbuję to pokazać. Stąd już gdzieś zaczyna spadek, tak właśnie na okolice półtorej metra. Ciągnie się gdzieś dotąd, a ja rzucałem troszeczkę dalej. No nie ma tam dużej różnicy, dwadzieścia centymetrów, ale tutaj naprawdę jest tak płasko. Tego, nie wiem, drugiego metra od brzegu to tamtąd cały czas e, taka sama głębokość, a ja akurat rzucałem tam na troszeczkę płytszą taką górkę, więc przybliżę się tutaj z pół metra, zaraz donęcę, no i zobaczymy, czy przyniesie to jakiś skutek. Na razie sobie założę samą kukurydzkę. Mam już wygruntowane. Minimalnie, ale naprawdę minimalnie. Do góry. Dobra, dodam sobie tutaj trzy kulki. Tak jak mówiłem, te pół metra, metr e, bliżej. Zobaczymy, czy nam da jakiś efekt. Założyłem pineczkę do takie wzdręgi z opadu, powiem wam, biorą. No i cisza wam powiem, oprócz tych wzdręg. Moje takie małe przemyślenie. Ta pogoda też chyba nie za bardzo nam odpowiada. Zero falki. Normalnie plaża. Na federze nic za bardzo się nie działo do teraz. Teraz łapiemy na ananaska. Zmieniłem sobie na trochę większy haczyk, bo ma trochę mniej luźną gumkę. Z tamtego zauważyłem, że, że mi spadały te dumbbellsy, więc to może było przyczyną, no ale też jak na bata tutaj nie za bardzo mamy ryby, to tam też nie ma co się spodziewać cudów. Teraz mam założone e, kukurydzę z tej truskawkowej zanęty karpiowej plus pinka. No i cichutko wam powiem, no ale nic, pogoda jest super, fajnie się siedzi, już się robi ciepło powoli. Ja tutaj mam akurat słońce schowane, ale gdzieś za pół godzinki już pewnie wyjdzie. Posiedzę do dziesiątej, dziesiątej trzydzieści. Mam nadzieję, że jeszcze kilka sztuk wleci, przynajmniej leszcza. Na federku się dzieje. Niech raz pociągnie. Tak, mam ten znak. Pociągniemy. Raczej będzie to leszczyk. Ale szanujmy rybkę. Tak, już jest holowanie kołowrotkiem, więc na pewno będzie to leszczyk. No ale chociaż coś się ruszyło. Na ananaska. Będzie to ładny leszczyk. Łatwo te ryby się holuje, że nawet się nie czuje. Jest taki ładny. Mamy go w podbieraku. Tutaj sobie ładnie to ogarnąć.
Patrzcie. Taki leszczyk, bardzo fajny. Nawet powiem wam, że go sobie mierzymy.
O proszę, coraz większe.
A, o, pan jest, no. No, taki na gruncik już ten dzisiaj taki fajniejszy, no. Powiem panu. Dobra, ładuję koszyk. Miałem tutaj trochę gości. Nie miałem jak zmierzyć tego leszcza, wrzuciłem go do siaty. Może później to sobie zrobimy. No to fajnie. Jedziemy z tematem. Coś znowu tutaj na federku nam się działo. Tam ma jeszcze jakiś znak. Chciałbym zacinać. Podciągnąłem minimalnie. O! Dobra, zacinamy. Coś tam jest. Tym razem mniejszego. O, jakieś maleństwo. Ja sumika małego, a to chyba ostatnio panu mówiłem, że tam na bata złapałem. Na tym, na, na dużych żółtańcach, nie? Ale to taki ile? pięćdziesiąt? Taki cieniutki, malutki, ale na bata, na zero zero dziewięć przypon, jakoś go tam wy, wyciągnąłem. A tutaj na ananasa coś tam zaczęło się dziać. Taka pro, proteinka mała, ananas smak. Jakoś mi najlepiej na to bierze. Tam różne próbuję jakieś tam kolory. Pan zmienia blachę i idzie dalej. Patrzeć. O, teraz do góry. Tam mam klipsa, to mi zaraz... O.
O, o to, o to właśnie to.
Gdzieś tam. Dobra, strzelimy z kukurydzy. Z dwadzieścia trzydzieści ziarenek. O, ale poszły do kukurydzy. Nura dają. No nie, wyjadają mi do kukurydzy, ale jaja. Chciałem strzelić z konopi, ale nie wiem, czy mi dadzą te kaczki. Mamy tutaj branie na federze. Raczej kolejny leszczyk. No nie za bardzo nam się szczytówka ugina. Teraz coś zaczął walczyć troszeczkę. Mam nadzieję, że będzie przyzwoity. Chyba tak. Znowu dość ładny leszczyk, nie taki jak tamten, ale cieszy.
Mamy go. Chyba minimalnie mniejszy od tamtego. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć centów. Tamten myślę, że był minimalnie większy. No i super, jedziemy dalej. Znowu zaczyna mi się to podobać. Słoneczko nam już wyszło. Muszę sobie zdjąć bluzę, spodnie. Przyszedł czas na donęcenie. Nic się bardziej nie działo, może ze dwa małe leszczyki, jakieś wstręgi. Coś tam nam się ruszy na federze, dobra. Będziemy to zacinać. Jest ryba. Nie stwarza zbyt wielkiego oporu, ale kolejny leszczyk też mnie ucieszy. Patrzcie. Taka leszczynka. A ten mniejszy, jak mówiłem. Trzydziestka. O, mamy jakieś maleństwo na bacika. Kolejna wzdręga. Patrzcie. Ale się zapięła. Będę zakładał kwaszone masło. Chyba tak. Jest taki skwar. Zero falki. Teraz mieliśmy tu ananasowego dambasa. Tak jak mówiłem, zakładamy te kwaśne czy kwaszone masło. Kwas masłowy. Tak nazywa chyba. Zobaczymy, czy nam sprawdzi. Zanęta. Trochę peletu. Już końcówka peletu. Wiesz, że później będę dawał więcej zanęty. Zostało nam jeszcze z półtorej godziny wędkowania. Ładnie to się prezentuje. Co wam powiem? Cisza, ale jest nadzieja, bo zerwał się dość fajny wiaterek. Aż mi matę porwało. Ja mam przerwę, drugie śniadanie. Jeszcze z godzinkę, półtorej popróbuję. To jest ryba. Jest to moja pierwsza ryba na ten kwas masłowy. Rybę pod nogami. Leszczyk. Sam się odpiął nam wcześniej. Tak. Mniejszy.
No, super słabo coś nam dzisiaj ten spławik współpracuje. To znaczy metoda na spławik, dokładnie. Gotowa. Zaraz wam dokładnie pokażę, jak to się prezentuje. Krótki, dwuczęściowy piker. Mam tu stosowałem taką krótką skrętkę, dziesięć centymetrów i taki przypon czterdziestocentymetrowy może. Mały haczyk, może być taki trzydzieści pięć gram. Założymy go sobie. Najpierw spróbujemy na dwie kukurydzki, a później coś lepszego. Co to mam? Haczyk chyba dwunastka. Dobra, jeszcze muszę zamontować grzebień tutaj zamiast tej pojedynczej końcówki i będzie git. Akurat jak sobie zmieniałem tutaj końcówkę na grzebień, to leszczyk wziął. Zobaczmy, taki średniaczek. Tutaj się sprawdziła. Aha, już tutaj sobie mieszałem wszystko, co mi zostało. Zanęta z peletem. Trochę będę musiał troszeczkę domoczyć. No jeszcze z pół godziny się pobawię właśnie. Na dwie wędki z gruntu. Zobaczymy. Feeder zarzucony. Zobaczymy pikerka. W początku spróbuję dwie kukurydzki. Ale te tutaj z naszej zanęty karpiowej. Nabijemy ten koszyczek. Jest dość mały, no tu było dość sporo nęcone. Jak coś się kręci, to nie powinno to już robić większej różnicy. I to będziemy sobie właśnie zarzucać tutaj, dość blisko pod nóżki. Tak jak bacikiem. Także troszkę nawet za daleko rzuciłem. I mamy fajnie pikerka i federka. Powiem wam, w gruncie rzeczy i tak jestem zadowolony z tego wypadu, bo tutaj kilku wędkarzy przychodziło i teraz coś tam sobie krzyczą. I gdzieś jeden pan złapał jakiegoś małego karasia, ktoś tam jednego leszczyka i tyle. A ja kilka tych większych leszczy mam, kilka mniejszych. No ilościowo jest dużo mniej niż za ostatnim razem, ale wagowo myślę, że już jest podobnie. Mam te trzy troszkę większe leszcze. No i teraz jeszcze zobaczymy. Te wędki z gruntu czterdzieści pięćdziesiąt minut. Bez kaczek, tam już odpływają, a tutaj następne. Rzucimy im trochę truskawki. Hmm. Wcinają. Dobra, zostawimy trochę tej zanęty. Macie. Nie wcinajcie. U, wybierają kukurydzę.
No, udało też się złapać leszczyka na kiera. Akurat sobie robiłem kulki do zamrożenia, co mi zostały. O, już podbierak mam złożony. <laughs> Mam rękawiczki, bo właśnie te kulki sobie robiłem. Dość słabo się w nich odkacza rybę. To będę musiał je zdjąć. Dobra. No i fajnie. Cieszę się, że na koniec też tutaj na króciutkim dystansie nam leszczyk wziął. A tutaj ten mój patencik z kulami, co coś zacząłem mówić. Jak mi coś zostaje z wędkowania. Akurat dzisiaj mam po kanapkach taki woreczek próżniowy. On się dość dobrze sprawdza. Kupuję, kupuję tutaj. Jak jestem w domu, to wrzucam do zamrażary. Spoko. Następne wędkowanie. Pierwsze trzy kulki są. Tutaj zaprezentuję wam rybki. Kilka fajnych, szczególnie ten. Po czterdzieści centymetrów widzę już podchodzi. Tych kilka mniejszych. No ten był największy. Taka ładna czterdziestka. Dobra. Puszczamy. Dobra, płyńcie leszczyki. Same leszcze. A ty co, panie, będziesz żył? No, płyniesz, gościu. Dobra, zawijam się. Ja już spakowany, krzesło na wózeczku, więc na razie. To była nasza miejscóweczka. No ale patrzcie, jaki dzisiaj skwar. Zero chmurek. Dobra, trzymajcie. Na razie, do następnego. Dajcie te subiki, łapki, lajki. Dzięki. Do widzenia. Jak tam było coś? Nie, u mnie tam parę leszczy złapałem, ale same leszcze.